Hej, witajcie, tutaj Ania z Papierowych Wycinanek. Chciałam Wam dzisiaj pokazać takie opakowanie, które zrobiłam na prośbę klientki. I w tym opakowaniu miało, to w ogóle jest dla mężczyzny, w tym opakowaniu miało się znaleźć miejsce na voucher na weekendowy wyjazd, tekst podziękowania, bo to jest na właśnie jubileusz dziesięciolecia pracy, oraz miejsce na pewną sumę pieniędzy. No i co? Zrobiłam właśnie w ten sposób. Zaraz zobaczycie, jest to rozkładane tak jakby na trzy. I jest to opakowanie wręczane mężczyźnie od mężczyzny. Więc to naprawdę musiało być w takim męskim stylu. Więc co zrobiłam? Zrobiłam to wszystko na bazie granatowej, perłowej. Użyłam oczywiście sznurka jutowego do zawiązywania. To jest taka kopertka. Ojejciu, ojejciu, ojejciu. To jest taka kopertka. Napis z okazji jubileuszu dziesięciolecia pracy, tekturki pozłocone i tutaj też takie te brzegi mam, niektóre miejsca pozłocone. Tutaj są nity, ćwieki. Tutaj jeszcze, jak widzicie, nie wiem, czy to dobrze widać. Tak, jest tutaj. Właśnie jest taka struktura nadana pastą strukturalną, potuszowana tuszem granatowym oraz złotym, pociągnięta złotą farbą. No co, i są brązy, jest krata, są paski niebieskie. No w ten sposób się to właśnie prezentuje. Myślę, że wyszło mi to super. Tak nieskromnie powiem, bo jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego. Ok, i otwieramy. A w ogóle napiszcie, co myślicie, czy Wam też się podoba? Tak jak mi się podoba. <laughs> Ok, otwierane jest właśnie w ten sposób. Tutaj jest właśnie też na nicie. Tylko tutaj, kochani, będę Wam no, zasłaniała troszkę różnego rodzaju dane, więc nie gniewajcie się. Tutaj właśnie jest tekst podziękowania. On jest właśnie podklejony na papierze takim kawowym, w kolorze takim właśnie taki brąz, kawowy brąz, coś takiego. Plus jeszcze na tym niebieskim w paseczki. No i tutaj jest właśnie tekst podziękowania. A z tej strony, tutaj też zakrywam, wybaczcie, jest właśnie voucher i on jest tutaj w takich różkach podklejone na tym papierze też w paski i aby mógł sobie po prostu ten mężczyzna, pracownik wyjąć sobie właśnie z tych różków i ładnie sobie przeczytać, obejrzeć. No i tutaj jest na środku koperta 3D na pewną sumę pieniędzy w banknotach 100 złotowych, otwierana na magnesik, w ten sposób się prezentuje.
No i co? I to jest w sumie tyle. Miał być właśnie tekst podziękowania, miał być voucher, miała być koperta 3D i miało być to ładnie, że tak powiem, ładnie opakowane właśnie w jakąś taką, no właśnie w jakieś takie opakowanie. <laughs> I stworzyłam coś takiego. Napiszcie, co myślicie. Bardzo jestem ciekawa, bo jak wiecie, jak zauważyliście takich męskich prac, to naprawdę, no nie wiem, ze cztery, teraz to już chyba czwarta, bo wcześniej chyba mówiłam, że trzecia, jak robiłam tą taką kopertę zdobną też od kobiety dla mężczyzny. Robiłam też taką kopertę właśnie i tamta była trzecią pracą, a to jest dopiero moja czwarta męska praca, więc no ja naprawdę jestem z siebie dumna. Dajcie znać, co myślicie, będę bardzo zadowolona. No i co, zaglądajcie do mnie na papierowe wycinanki Ani i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa!